Którym przeglądaliśmy się podczas wizyty Ojca Świętego, i to szczególnie tej ostatniej w Polsce. Od Bałtyku po gór szczyt. Ukazaliśmy się jakoby owładnięci jednoczącą radością. Samorządy, policja, służba zdrowia, architekci, duchowieństwo i młodzież potrafili być znowu solidarni. Film i fotografie utrwaliły stan ojczyzny, poczynając od pałaców władzy, aż po chłopską zagrodę na wsi. Od świątyń aż po czar przyrody. Nikt nas nie przymuszał, abyśmy takimi byli. Właśnie takimi jesteśmy. Stąd nasuwa się refleksja, a może zachowania awanturnicze? Publiczne znaki obrażania i złości są wyzwalane czy wywoływane jakimiś naciskami? Siostry i bracia, rok wielkiego jubileuszu znów stawia nas przed zwierciadłem, w którym możemy rozeznać naszego ducha, ów stan bycia w prawach Ewangelii, w jej prawdach. Ewangelii, której uczymy się od ponad 1000 lat. Niech ta siła dobra płynąca od narodzenia Słowa pozwoli nam być sobą, ludźmi umiejącymi przebaczyć i ludźmi umiejącymi przekroczyć próg tysiącleci w radości wiary, w miłości Boga i bliźniego.
Wysłuchali Państwo orędzia bożonarodzeniowego prymasa Polski Józefa Glempa.
Na kościółku twoim.
Witaj, Gwiazdo Złota. Koncert w wykonaniu sopranistki Ewy Małas-Godlewskiej, Grzegorza Turnaua i Sinfonii Varsovii pod dyrekcją Krzesimira Dębskiego. Zarejestrowany w pięknej auli Politechniki Warszawskiej. W programie tradycyjne kolendy z płyty Witaj, Gwiazdo Złota oraz utwory skomponowane przez Krzesimira Dębskiego, Grzegorza Turnaua i Jana Kantego Pawluśkiewicza do tekstów Jacka Cygana, księdza Jana Twardowskiego i Barbary Kościuszko.
Hej kolenda, hej kolenda, hej kolenda.
Witaj Gwiazdo Złota w pierwszy dzień świąt o 11:10.
Już jutro w naszych domach zabrzmią kolędy i pieśni wigilijne. Na świąteczny koncert z udziałem Ewy Małas-Godlewskiej i Grzegorza Turnaua zapraszają Era GSM oraz Ericsson. Już jutro kurtyna w górę!
Proszę Państwa, byli już koledzy z wiadomości, koledzy z redakcji sportowej, koledzy przygotowujący prognozę pogody. Teraz czas przyszedł na nas. Otóż, proszę Państwa, teraz w studiu numer 6, skąd nadajemy ten program, jest tylko operator kamery i ja, ale program pierwszy Telewizji Polskiej to kilkaset osób, w imieniu których życzę Państwu, ażeby te święta były jak żadne inne do tej pory. Jeszcze lepsze, jeszcze weselsze, jeszcze bogatsze w prezenty, a przede wszystkim, żebyśmy byli dla siebie jeszcze lepsi. Choć często niestety to niełatwe. Wesołych świąt od całej jedynki.